We rowdy, shout to all my
Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem SkinO, a to jest kolejny odcinek Dead Space. Lecimy sobie dalej. Jest to już chyba piąty rozdział, jeśli dobrze pamiętam. Ciekawe, ile jeszcze przed nami tych rozdziałów, bo kurczę, chciałbym, żeby się tak szybko nie skończyło, bo gra jest świetna. O, jeszcze nie trafiłem. Co, on żyje? Kurczę, myślałem, że on żyje. No ładnie. Ciemno tu strasznie. Okej, stazy. Dobra, full. A to co znowuż? No jest i warsztat. No właśnie, jest jeden węzeł. No i dobra, wezmę sobie tlen, bo tego tlenu to jest czasami tak malutko. Jak wtedy właśnie, co nie mogłem przejść. Bo niestety, ale ciągle tlenu mi brakowało. Okej, mam iść dalej? Tak, mam iść dalej. Myślałem, że tutaj mam coś zrobić. Jasny gwint! What the... Żeby on miał z siebie to wszystko wyrzucić? God damn it.
Wow. No giń, kurde. Zaraz się okaże, że skończy mi się amunicja. Będzie wesoło. Dobra, już chyba po nim. Spadaj stąd. No i co? Aha, w górę. Okej. Tam, tam. I co ja mam niby stazy tutaj trafić? Kurde. O. Coś się udało. Za pierwszym razem w końcu.
You're close to the chemistry station. Once you get the chemicals, you're also going to need a DNA sample of the alien tissue. I'll search the records for one.
Dobra, zapiszemy sobie. Nie no, to chyba nie wstanie.
Can't hold me here.
Personal log, Dr.
Please just let me out.
Charles Mercer. I now have a live subject for my study.
To my wife.
I'm eager to validate my tissue regeneration theory.
You'll know who to talk to.
Initial restraint was problematic, but now the
Please just don't
Ło.
patient is resting comfortably.
You got the wrong person.
He trusts me, Dr.
I'm not supposed to be in here.
Kyne. He puts his life in my hands.
Call my wife.
He knows his part in all of this, understands what I'm doing.
Here, please.
The forehead has been swabbed clean and marked.
What are you doing with that?
And I'm now attempting to create a passage to insert the sample tissue into...
Antigen compound completed.
What are you doing?
Please remove the capsule.
Your fight for survival is admirable, but pointless. And yet you keep on going. It almost makes me think that we had hope as a species. Am I the only one who sees that we have died out a long time ago?
O proszę.
We just haven't accepted it yet. Stop.
Mam nadzieję, że nie wypuści na mnie tego, kurczę.
Stop your struggle. Our future, your future, the future of our race ends here. Allow me to introduce you to humanity's child, the children that will replace us. Our greatest creation.
No nie! Ja pieprzę, no.
You can't kill it, Isaac. It's just gonna keep regenerating.
Wow!
Get out of there! Run!
Otwieraj, otwieraj, otwieraj! No dobra, spadam tutaj. O ja pierdziu. Kurczę, strasznie dużo życia mam, no. Mam nadzieję, że dobrze. Dupa, tam miałem iść, no nie. Jeszcze czego.
One there. <coughs> Repeat. Come in, Isaac. Kendra, is anyone there?
Hammond, where the hell have you been?
I've reached hydroponics. It's bad down here.
Nie no!
Really bad. Can hardly breathe. The organic matter is growing everywhere. My eyes are stinging. Must be seeing things.
No nie, no następny, kurde. Dobra, ja tu gdzieś widziałem. O! Weź to jeszcze traf. Kurczę, tam nie mogę. Cholera. Niedobrze. Ja już czuję, że zaraz zginę. Nic leczenia nie mam nawet. Kurde. No nic. Dobra, nie komentuję tego. Nie, zaraz mi coś wyskoczy i zginę na bank.
Now you need to find a DNA sample of the growth. According to lab records, there's an inert sample stored in the ICU. A Dr. Mercer was apparently doing intensive research on it.
Udało się? Udało się. Kurczę, kupuję zaraz coś.
I've been trying to contact Hammond, but all I'm getting is static. Isaac, you've got to hurry.
Okej. Dobra. I ten kombinezon bym sobie sprawdził, co to? Co tu mam w ogóle? Miotacz ognia, rozpruwacz. Dobra, biorę kombinezon i spadam stąd.
Pa, pa. O proszę. O proszę. Wow. Czy widzę, coraz lepiej wyposażone te kombinezony są. Nie no, ten jest świetny. Starczy mi na jeszcze jedno? No bez problemu. Dobra. No, come on.
Your persistence surprises me.
Znowu on?
Holding on to your final breath, you claw your way along. You hold on to what was once your world, but now it belongs to the children. Be glad of the knowledge that your death will bring their birth. Listen. Can you hear it? It's coming. Say your prayers.
Otworzy się to w końcu, czy co? Ja pierdzielę. Niezła rozpierducha. Kuźwa, to jest chyba ten, co ja go nie pokonam. Ja nie mogę. Nie gońcie mnie, nie gońcie mnie! Dobra, spadam stąd, kurde, tylko gdzie?
O, ja nie mogę. Co tu się dzieje? No chyba was pogięło. Dobra, to już jest chyba po mnie.
Someone keeps shutting down the door protocol. I bypassed the lock. Go!
Oho, coś otworzyli mi tu. O. Come on, come on! O matko. No jeszcze lepiej. Ja pierdzielę. Masakra. Coraz fajniej, coraz fajniej, kurczę. Jednak tego na ścianie będę musiał rozwalić. Mam nadzieję, że ten mi gdzieś tam zza pleców nie wyskoczy, bo będzie masakra. Ja nie mogę. Wow. Dobra, już chyba po nim. O, leczenie super. Co to ma być? No nieźle. Tlen mi niepotrzebny. Chyba.
Dobra, co tutaj jest? Nie, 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 nie. Jednak lepiej zapisać. Lepiej zapisać i dopiero gdzieś można iść. Dobra, ja tutaj stąd 0. O, fajnie. No okej, troszkę tego nazbierałem.
Personal log, Dr. Chalice Mercer. The specimen continues to respond well to my experiments.
Ja pierdzielę.
Its cellular fortitude, not to mention elasticity, is remarkable.
Adding sample 9797 to chemical compound.
Dr. Kyne, I'm sure, would disapprove. But I do not anticipate that issue as the good doctor is busying himself with the marker.
Final mixing required.
As if that matters now. He has also succumbed to the same dementia that afflicted the colony. Only yesterday.
That's it, Isaac. Now you just need to...
This has gone far enough. Accept your part in the God's plan. Embrace your own extinction.
Warning. Life support system failure on medical deck.
Who the hell was that?
Please evacuate immediately.
Wow.
Isaac, he's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems. All the air has been vented into space. You should be able to bring it back online from the security station, but you don't have much time.
No nie mam zbyt dużo czasu, no bo kurde. Tlenu nie ma na tyle. Dobra, tlen naładowany. No co to kurde, dekompresja całego O! No wesoło, wesoło. Kurczę, nawet ich nie zauważyłem. No już po mnie chyba. No na końcówce, nie? No fajnie, fajnie. Wesoło widzę, wesoło. No to jeszcze ten chyba wielkolud, ojej. No a jak? Kurde. Ojż. Po robocie. Kurczę, że ich nie zauważyłem, no.
Adding sample 797 to chemical compound. Final mixing required.
Personal log, Dr. Chalice Mercer. The specimen continues to respond well to my experiments. It's cellular fortitude.
That's it, Isaac. Now you just need to...
This has gone far enough. Accept your part in the God's plan. Embrace your own extinction.
Warning. Life support system failure on medical deck.
Who the hell was that?
Please evacuate immediately.
Isaac, he's decompressed the entire deck, and I'm being locked out of those systems. All the air has been vented into space. You should be able to bring it back online from the security station, but you don't have much time.
Kurczę, nie ma jak tracić na nich tyle amunicji, no. Ładuj, ładuj, ładuj. Wow. Fajnie, chyba amunicja mi się jeszcze skończyła na dodatek. No, kurde. No. Jeszcze ten tutaj. Oh my god. Dawaj, dawaj, dawaj. Wow! Gdzie teraz, gdzie teraz? Wow.
You've got everything you need to make the poison. Now get back to the chemistry lab.
What you're going to do, do it fast. Can hardly breathe.
You're cutting out, Hammond. I'm gonna try to switch over.
Dawać mi życie, życie. O.
I lost the signal. I'll continue scanning for his location. You have to get that compound mixed.
Dobra, moment. Tutaj gdzieś był ten? Jest magazyn. Nic tu nie ma? Nie ma. Kurczę, no muszę kupić amunicję. No chyba mogę sprzedać. No i dobra, co to ma być? Piła plazmowa.
To będzie chyba to. Aż sprawdzę normalnie. Tak, to jest to. Dobra, może mi starczy na troszkę. Aha, jeszcze miałem to właśnie. Co to jest? No tak, to mam. Już na tyle chyba. No troszkę tego jest niby. Dobra. No sobie przeładuję od razu. To też. No jakoś się od razu, kurczę, człowiek czuje lepiej. Dobra, kochani, będę kończył. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.